Jest piątek, dwudziestego pierwszego lipca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Fani Eurojackpot mają dziś co świętować. Za nami dokładnie trzysta siedemdziesiąt pięć losowań tej gry z udziałem graczy z Polski. Podsumować je można bardzo krótko. Były bardzo udane. Padło między innymi ponad osiemdziesiąt wygranych o wartości minimum miliona złotych, z czego aż trzy w tym tygodniu. Jedna z nich była warta prawie trzy i pół miliona złotych, a dwóch kolejnych Eurojackpot milionerów wygrało po ponad milionie złotych. Serdecznie gratuluję. W Eurojackpot mogą Państwo wygrać dwa razy w tygodniu, a w Lotto trzy. Najbliższe losowanie jutro, a do zdobycia mogą być nawet dwadzieścia trzy miliony złotych. Dodam, że w Lotto Plus zagramy o milion złotych. Zachęcam do gry online na lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej. Jeszcze jutro wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu ośmiu liczb są o połowę większe. Z tej promocji skorzystali wczoraj gracze w Ustrzykach Dolnych i w Brzegu Dolnym. Każdy z nich trafił osiem z ośmiu liczb z plusem i zdobył po sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby: czterdzieści osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, trzy, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt trzy, sześćdziesiąt sześć, dwa, osiemdziesiąt, dziewiętnaście, jedenaście, sześćdziesiąt jeden, piętnaście, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, sześćdziesiąt dwa. Liczba sześćdziesiąt dwa jest plusem. Mamy bardzo udany miesiąc dla graczy Mini Lotto. Trafiło się już dwadzieścia piątek, w tym dwie warte prawie czterysta tysięcy złotych. Rozpocznijmy losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. czterdzieści jeden, trzydzieści, szesnaście, pięć, dwadzieścia osiem. Każde losowanie kaskady to nowa pula prawie trzystu tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Takich wygranych trafiło się już ponad czterysta czterdzieści. Pora na kolejną. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, cztery, szesnaście, czternaście, dziesięć, piętnaście, osiemnaście, dwa, sześć, siedem. Gra Eurojackpot obecna jest aż w osiemnastu europejskich państwach i wszyscy grający niezależnie od kraju mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było trzysta milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: szesnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, siedem oraz pięć, dziewięć. Gratuluję zwycięzcom. Na stronie lotto kropka p l obejrzą Państwo retransmisję losowania i sprawdzą jego wynik. Kto gra w Ekstra Pensję, ten ma szansę wygrać pensję na lata. W zależności od stawki w grze to może być od pięciu tysięcy złotych do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści trzy, dwa, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji, grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. W tym miesiącu jako pierwszy zdobył ją gracz w Brzesku. Może tym razem poszczęści się komuś z Państwa. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, cztery, szesnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba dwa. Wyniki losowań będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo online, między innymi w Eurojackpot. We wtorek zagramy o trzysta czterdzieści milionów złotych. Dziękuję za wspólny wieczór i przypominam, że na warszawskim torze wyścigów konnych na Służewcu trwa sezon wyścigowy. Jeśli w weekend będą Państwo w Warszawie, serdecznie zapraszam, ale zapraszam też na jutro na popołudniowe losowania. Poprowadzi je dla Państwa Maria Zwierzyńska. Dobranoc.